Hej wszystkim! Dzisiaj wbiłam się w idealny dzień, bo mamy Dzień Dziecka, czyli pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i na dzisiaj przygotowałam rysunek właśnie w tej tematyce, który jest do pobrania również dla Was. Tak jak zawsze, jeżeli rozwiniecie opis na dole, to będziecie mieć link do albumu na moim Facebooku i tam znajduje się dosyć dużo rysunków, które wcześniej już Wam pokazywałam i po prostu te linki wygasły, a tam będziecie mieć zawsze dostęp, jeżeli chcecie coś pokolorować, to możecie ściągać i drukować. Ostatni odcinek z losowych markerów był dosyć niedawno, bo na dzień mamy i tak, yy, no troszkę jest mała przerwa <laughs> pomiędzy tymi odcinkami, ale tak jakoś wypadło i na dzień taty również planuję taki zrobić, więc na przełomie tego miesiąca będą aż trzy odcinki z losowych markerów, aż trzy rysunki do pobrania dla Was. Także dzisiaj możemy świętować Dzień Dziecka, kolorując rysunek i dzisiaj będę oczywiście losować markery i kolorować je według przypadku. I jeżeli podoba Wam się ta seria, ale nie tylko, to możecie zasubskrybować mój kanał, klikając czerwony przycisk subskrybuj na dole, wtedy będziecie być na bieżąco. Wrzucam aż dwa odcinki tygodniowo. Tak wygląda wcześniej wspomniany przeze mnie rysunek, który zrobiłam. Jak widzicie, jest taki nie tak jak zawsze, że mamy jakiś portret, tylko już tutaj mamy całą sylwetkę. <laughs> Trochę się bardziej postarałam z takimi szczegółami, no i będziemy mieć dosyć dużo rzeczy do wylosowania, także ta, ta kartka posłuży mi jako losowe markery, ale w wybranych miejscach, więc ją po prostu odłożę tak jak zawsze, a ta kartka będzie teraz wykorzystywana do losowych markerów w losowych miejscach. Tutaj mam przygotowane losy, tutaj też jest skóra na sam koniec i moje markery, których <laughs> używam za każdym razem, czyli Ohuhu. I tutaj mamy oczywiście czarny też w tych losach oraz blender, który posłuży nam, jeżeli nam się wylosuje, jako niekolorowanie i zostawienie tego obszaru na biało, jedynie tam pocieniowanie na szaro, żeby cokolwiek było widać, że jednak to jest pokolorowane, ale po prostu jest białe. Także myślę, że możemy zacząć, bo jednak tych losów jest dosyć dużo. I pamiętajcie, że macie na dole właśnie link do tego rysunku, jeżeli chcielibyście pokolorować. Gdzieś ja tu wyszłam w ogóle z kadru, może sobie to ustawię lepiej. Właśnie, żeby to pokolorować. Możecie też wstawiać na swojego Instagrama, jeżeli właśnie to zrobicie i mnie oznaczać, ja z chęcią będę patrzeć. Dobra, już koniec gadania i zaczynamy losowanie. I pierwszą rzeczą, którą pokolorujemy, będzie, będą balony. Także mamy tylko jeden kolor, bo tak się zastanawiałam, czy dodać dwa, czy jeden, no ale jeden. Mm, balony w ogóle mi się kojarzą z jakimś takim czerwonym kolorem, <laughs> ale zobaczymy. Tutaj akurat, jeżeli chodzi o Dzień Dziecka, to balony kolorowe jak najbardziej są wskazane, także obstawiajcie, jaki kolor wyjdzie, a ja losuję. Ajajaj, coś mi wypadło! Dobra, wzięłam coś z dołu, ale tu mi Jeszcze wypadło, więc to już sobie wkładam i odkładam pudło. No i coś ruszyłam. Także dobra, patrzymy. E, Pigeon Blue B G dziewięć. Mamy jakiś taki niebieski, jasny kolorek, więc nie jest y, coś takiego mega intensywnego, tylko no takie dosyć stonowane. Także ja koloruję i zaraz wracam. I tak to się prezentuje. No jest bardzo ładne, na pewno nie będzie oddziaływać mocno do tego, co będzie wokół, ale myślę, że jednak ten rysunek mógłby wyjść jakiś taki mega kolorowy, bo jednak Dzień Dziecka do czegoś zobowiązuje. Mamy dosyć dużo kolorów do wyboru, także losujemy kolejną rzecz i kolejną rzeczą, którą pokolorujemy, będzie, będą spodnie. Spodnie mamy tylko tutaj, właśnie taką bluzkę zrobiłam dosyć długą i spodnie, no to ja obstawiam czerwony. Nie wiem, co mam dzisiaj z tym czerwonym, ale bym chciała, żeby tutaj się pojawił jakiś odcień czerwonego, także biorę markery i Wy też możecie mi napisać, jaki kolor chcecie do spodni. Muszę w ogóle trzymać, żeby mi to nie wypadło, bo no kurczę, cały czas o to zahaczam, bo no trochę za dużo tych markerów sobie jednak dzisiaj naładowałam i zobaczymy, jaki to kolor. Mam nadzieję, że będzie czerwony. Dobra, jednak nie jest czerwony, dzisiaj nie mamy szczęścia, jest to Pale Lemon Yellow, ale także fajny, kolorowy. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pewnie jakiś taki żółto-zielony, nawet bym powiedziała, że jakiś taki nasycony <laughs> fluorescencyjny. No i popatrzcie tylko. <laughs> W ogóle bardzo ładnie wyglądają te dwa kolory razem. O, coś takiego to się jeszcze oczywiście rozjaśni, bo teraz jest mokre, nałożone bezpośrednio na papier. Potrzebujemy trochę czasu, żeby ten kolor doszedł do siebie. Naprawdę. Yy, widzieliście przed chwilą trochę fragmentów bez kamerki, <laughs> dlatego że wyłączył mi się tutaj telefon, bo nagrywam właśnie telefonem. Także przepraszam Was, ja dopiero teraz to zauważyłam i dobrze, że w miarę wcześnie, <laughs> bo widziałam, że się nie nagrywa. Ale okej, dobra, wracam do Was. Yy, pokolorowaliśmy te spodnie. I teraz zajmiemy się kolejną rzeczą. Idziemy dosyć szybko do przodu, więc jest fajnie. Cieszę się. <laughs> I ozdoby na sznurku. Ozdoby na sznurku. Mamy tutaj latawiec i to są te kokardki, które tutaj wyrysowałam. Jest ich dosyć dużo. Czemu mi się znowu wyłączyło? <laughs> Nie wiem, co się dzieje, ale mój telefon drugi raz znowu się wyłączył. Mam <laughs> nadzieję, że to wam nie przeszkodzi. Mi to trochę przeszkadza, bo jednak usunęłam sobie jakieś tam filmy, żeby mieć pamięć, bo wydaje mi się, że to jest zasługa pamięci, ale wylosowaliśmy ozdoby na sznurku. Także tutaj są te kokardki, które mamy przy latawcu i które dziewczynka niesie ze sobą. I one mogą być jak najbardziej kolorowe. Mogłam
Nawet zrobić w sumie dwa kolory, ale też nie. I teraz mi się właśnie rozładował aparat. Nie no, genialnie. Znowu dzisiaj coś się dzieje.
Mamy powrotne połączenie i zaczynam losowanie. Zobaczymy, jaki kolor się <laughs> wylosuje do tego sznurka. Mam nadzieję, że już nic tam nie będzie przeszkadzać, naprawdę.
Wyciągnęłam coś z dołu, więc zaraz zobaczymy, co to będzie. I mamy odcień yy, Robin's Egg Blue, czyli taki jasny niebieski. I co to jest? Aha, te ozdoby na sznurku. W ogóle się totalnie rozkojarzyłam teraz przez te rzeczy. Mam nadzieję, że będzie dobrze dzisiaj. No i tak to wygląda. Popatrzcie. Nie jest to takie, jakbym się tego spodziewała, że będzie dosyć dużo kolorów i tutaj się dużo działo. No ale jest jak jest. Także przechodzimy do kolejnej rzeczy, którą wylosujemy. I będzie to... Będą to usta dziewczynki i usta są bardzo malutkie tutaj, bo zobaczcie, i, i oczy, i usta są naprawdę małymi elementami. Także usta poproszę jakieś różowe, no i losuję w tym czasie. Znowu wybrałam coś z dołu. <laughs> Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dzisiaj nie jest szczęśliwy dzień. Chociaż no, mogłoby się wydawać, jeżeli chodzi o losowe markery, im bardziej stonowane się wylosują, tym lepiej, ale tutaj akurat potrzebuję kolorowego. Dobra, mamy zielony G Y dwa i jest to Grass Green, czyli taki dosyć chyba ciemny zielony. I co my tutaj będziemy? Aha, bo to są usta. Ja nie ogarniam. <laughs> Dobra, nie jestem zadowolona z tego. To nie jest spoko. Mam jeszcze trawę, <laughs> więc to by do, do trawy fajnie wyglądało. No, to tego. Tak wyglądają właśnie usta. A, jeszcze zapomniałam Wam wspomnieć. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku z losowych markerów mówiłam Wam, że muszę zagrać, wiecie w co? To wygrałam dwa razy. Raz strzeliłam trójkę, a raz y, trzy plus jeden. No, generalnie spoko. Trochę, <laughs> trochę wygrałam, więc to taki trochę szczęśliwy czas był. No a teraz na pewno bym nie postawiła, więc... Dobra, najpierw wylosujemy jakiś kolor i zaraz zobaczymy, do czego to przyporządkujemy. Tym razem ze średniej półki, <laughs> znaczy ze środka, nie z samego dołu. I będzie to, o nie, W G zero dziewięć, czyli naprawdę ciemny, szary, prawie że czarny. Warm grey, więc spoko. No i to mam nadzieję, że będzie coś małego, na przykład oczy, to będzie spoko. Nie wiem, czy tutaj by się nadała ta bluzka, ale mam nadzieję, że nie będzie to na trawę, <laughs> bo jednak no, trawa taka ciemna chyba nie za bardzo, jest to duży obszar. Dobra, zobaczymy, co wylosowałam. Bluzka. Nie jest źle. <laughs> Chociaż jest to naprawdę duży obszar, ale nie jest źle. Pokoloruję i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Okej, tak wygląda na razie wypełniona bluzka i jest... To nie jest yy, na outfit na Dzień Dziecka. Bym trochę na inną okazję ją tak ubrała, chociaż nie wiem, czy te spodnie też. Tak sobie pomyślałam teraz, jak kolorowałam, że na guziki to by było spoko. No myślę, że to by było naprawdę fajne, ale no wylosowało nam się na to, więc okej. <laughs> Okay. Wylosujmy kolejną rzecz, którą pokolorujemy. Będzie nią latawiec i latawiec ma dwa kolory, czyli od razu fajnie, bo wylosowało nam się najpierw latawiec i teraz będziemy losować dwa kolory, i które ułożymy tutaj jeden na górze i tutaj drugi na dole. W sumie to też mogłabym to pokolorować, ale chyba zostawimy białe po prostu, żeby się tam nie rzucało jakoś w oczy, albo pokoloruję tym. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także losuję teraz dwa kolory do latawca i wy obstawcie teraz, jakie kolory mi się wylosują. Ja totalnie mam, no wiecie, no byleby się nie wylosowały jakieś takie smutne, szare kolory, to by było <laughs> fajnie. Coś kolorowego poprosimy. Dobra. Jeden jest, odkładam. I drugi. Nie patrzę, bo mam na kolanach. Już biorę ten rysunek, żebyśmy popatrzyli. I tak, na górę który weźmiemy? Może ten po lewej, ten będzie tutaj. Dobra, mamy niebieski P B osiem i jest to Cerulean, Cerulean Blue. Chyba coś takiego się to czyta, więc na górze mamy niebieski, a na dole mamy zielony. Nie no, genialne połączenie, naprawdę. Są takie ciemne te kolory. To jest Turquoise Green B G jeden. No trochę się będzie odznaczał, jeżeli chodzi o... O, w sumie będzie taka równowaga, bo tutaj mamy ciemny, tutaj też będzie taki ciemny. Zobaczymy. No i tak to wygląda. Nie tak sobie to wyobrażałam. Ale dobra, mamy to, co mamy. Nie no, ogólnie to połączenie jest naprawdę bardzo ładne, ale nie wiem, czy do <laughs> latawca. Czyli latawca mamy już pokolorowanego i tutaj zostawimy to, co jest takie białe, wiecie, żeby nie obciążać jednak tym kolorem. I pamiętajcie, że ja jeszcze później to pocieniuję, jak skończę i dodam białego żelopisu, więc mam nadzieję, że troszkę się poprawi. <laughs> To losuję kolejną rzecz i będzie to, będą to włosy. Włosy. Jakie to by włosy pasowały? Myślę, że jakiś blond byłby fajny, albo może jakieś y, kolorowe, takie wiecie, szaleń, szaleńcze. <laughs> Takie, żeby się coś działo jednak na tej głowie. Obstawcie też, jaki kolor wy byście widzieli. Ja myślę, że blond. Blond albo jakiś taki szalony kolor, to losuję.
Oj, coś tam mi wypadło. Jeden kolor, nawet <laughs> jakiś ten szary. Ale dobrze, że nam się nie... Dobra, nie mówię, że dobrze, że nam się nie wylosował szary. Do czego? Do włosów właśnie, bo ja już gubię wątek przez to wszystko, co tu się <laughs> dzieje. I do włosów będziemy używać koloru, uwaga, uwaga, i mam nadzieję, że nic mi teraz nie spadnie, więc nie będę wyliczać, znaczy odliczać. Jaki to jest? Apricot Y dziesięć, czyli coś pomarańczowo-żółtego chyba. Albo brązowy taki jasny. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, taka marchewka. No i tak to się prezentuje. Ja jestem zachwycona z tego koloru. O taki mi <laughs> chodziło. Nie no, naprawdę jest fajnie. Jeżeli chodzi o włosy, to w końcu jest taki żywy, fajny kolorek marchewkowy. Jeszcze to się troszeczkę rozjaśni, tak jak Wam mówiłam. I zostały nam jeszcze tylko cztery losy i skóra na sam koniec, więc zbliżamy się powoli do końca i teraz będziemy kolorować buty. Hmm, buty, nie mamy jeszcze trawy, więc mam nadzieję, że nie będą po prostu w kolorze trawy, jakie nam się wylosuje do trawy. I buty tutaj by pasowały. No właśnie, nie wiem, jakie tu by pasowały. <laughs> Ciężko stwierdzić. Dajcie mi znać, co wy byście tutaj widzieli na butach. O, tak to wygląda, tak się prezentuje dziecko. <laughs> A ja w tym czasie będę losować. No dobra. Już coś wylosowane i będzie to kolor R pięć Cherry Pink, czyli jakiś taki R pięć, no to bardziej chyba pod czerwień, ale totalnie nie wiem, zobaczymy. R pięć, dobra, na buty. Okej, taki mocny, mocny różowy, więc fajnie. No tak to wygląda. Mega ładny kolor i o taki mi chodziło na tym rysunku, żeby takie fajne kolory tutaj się prezentowały. Może wylosujemy teraz jakiś kolor i do tego jeszcze właśnie trzy losy zostały. Więc losuję. Już zostałeś wybrany kolorze. I kolorem, który będziemy wykorzystywać, będzie V zero dwadzieścia Pale Lilac i to jest jaśniutki fioletowy i jaśniutki fioletowy fajnie by wyglądał. Co my mamy w ogóle do wyboru? Oczy, skórę, guziki i trawę. Skóry nie będzie, czyli guziki, oczy i trawa. Do guzików <laughs> chyba najbardziej. Dajcie mi znać, co się wylosuje, bo to jest najważniejsze. Yy, może ten los?
Guziki? Dobra, trafiłam. Pierwszy raz w tym odcinku trafiłam. No, guziki wystarczy przejechać, bo tutaj mamy ciemniejszy kolor, więc nie będzie widać i <laughs> tak to wygląda. Szybkie kolorowanie sami. Tak wygląda szybkie <laughs> kolorowanie. Dobra, weźmiemy jeszcze jeden kolor i później wylosujemy, znaczy później weźmiemy odwrotnie, czyli najpierw kolor, teraz, teraz najpierw kolor, później rzecz i później rzecz i później kolor. Dobra, losuję. Nie, nie, nie gmatwam tak po prostu. No dobra. Kolor, którym będziemy kolorować daną jakąś rzecz, to znowu niebieski P B sześć, czyli Royal Blue, bardzo ciemny niebieski z tego co tak patrzę. I zostały nam oczy i, i trawa. <laughs> Nie no, oczy. <laughs> Trzymajcie kciuki za oczy. Ja już tutaj wybieram, wybieram, wybieram. Może ten, może ten, ten, który mam. Trzy, dwa, nie, nie odliczam. Oczy. Jest! Drugi raz, drugi raz mi się udało. O, no i pięknie, to mi się podoba, bardzo ładnie wygląda. Została nam trawa i skóra. Trawa. Mamy tutaj trawę i trawa, mam nadzieję, że będzie taka jasna, zielona, żeby była fajna, świeża i żeby no, był ten klimat taki kolorowy. Ja losuję, wytrzymajcie w tym czasie kciuki. Okej. Chwila prawdy zaraz nastąpi, co ja trzymam w dłoniach i mam nadzieję, że jest to jasny zielony kolor i po raz trzeci trafię, a po raz czwarty, żeby kolor do skóry ładny <laughs> wyszedł. Tak na koniec. Dobra, nie odliczam, ale już patrzymy. No, no piękny zielony, tak, to jest znowu niebieski. Dzisiaj mamy klątwę niebieskiego, Frost Blue, ale taki jasny, więc nie będzie źle. B zero trzydzieści z zestawu pastelowego. Nie no, mi się podoba, pasuje do tego wszystkiego, co jest niebieskie <laughs> dookoła i takie szare, ale nie, nie no dobra jest, no taki dzień dziecka fajny, są takie kolorki, tutaj mamy ten różowy, tu jest taki żółty, tu pomarańczowy, a reszta jest mm, <laughs> taka zwykła trochę. I teraz przechodzimy do skóry i skóra, mam nadzieję, że wylosuje nam się jakaś taka ładna, żeby fajnie tutaj pasowała i już nie chcemy żadnego szalonego koloru, w razie czego mówię do losu teraz. I wy napiszcie mi, jaką skórę obstawiacie, że mi się wylosuje. Ja myślę, że mi się... Nie, nie będę kusić losu. <laughs> Mi się wylosuje po prostu jakiś piękny kolor do skóry. Zobaczymy.
<laughs> I znowu nie robimy odliczania, nie chcemy tego, żeby znowu coś nam spadło. Okej, dobra, nie przedłużam. Popatrzmy po prostu, jakim kolorem pokolorujemy skórę. Będzie to kolor. Dobra, i jest coś różowego. R dwa jeden Fruit Pink. <laughs> Chyba trochę ciemny, ale będzie przynajmniej różowy. No i nie mam żadnego takiego koloru do skóry chyba, jak tutaj patrzę. Nie jest dobrze. <laughs> Okej, ładnie wygląda. Nie no, ładnie, mi się podoba. Może ten kolor pomarańczowy z tym różowym nie jest do końca fajny, taki kompatybilny, ale nie, no naprawdę jest spoko. Moim zdaniem ta kolorystyka, która się wylosowała, jest jak najbardziej ok. No i nawet dosyć szybko nam poszła, jak tak patrzę po... Mm, chociaż nie, no tutaj mi się dwa razy <laughs> wyłączył aparat. No, za drugim razem to chyba mi się w ogóle nie nagrało nawet, bo tak patrzyłam, że nic mi się nawet nie zapisało. Ale dobra, ogólnie jest spoko. Ja to jeszcze oczywiście pocieniuję i dodam białego żelopisu i zrobię drugą, drugą wersję w wybranych miejscach z tymi samymi kolorami. Chyba <laughs> tego właśnie wybiorę do, znaczy ten odcień wybiorę do pokolorowania skóry, bo nic mi tutaj za bardzo tak nie siada, jeżeli tak patrzę, chyba że jasny niebieski, ale dobra, zobaczymy, zobaczymy po prostu, jak ja to zrobię. I Wy pamiętajcie, że macie na dole w opisie link do albumu na moim Facebooku. Tam znajduje się o wiele więcej rysunków, które już wcześniej robiłam, tych, które znalazłam, które udało mi się po prostu znaleźć. Bierzcie, pobierajcie, kolorujcie i cieszcie się tym Dniem Dziecka. A no i pamiętajcie, że zaraz zobaczycie też porównanie tego i tego, bo będę siadać do kolorowania i zobaczymy, jak mi tam wyjdzie. No dobrze, teraz przychodzę do Was z podsumowaniem, czyli to, o czym mówiłam przed chwilą. Losowe markery w losowych miejscach, tak wyglądają już skończony rysunek, i losowe markery w wybranych miejscach, czyli to, co zrobiłam już po wyłączeniu kamery. I dajcie mi znać, bo na dole są dwa komentarze, polajkujcie jeden, który uważacie, że jest lepszy. Po prostu lepiej wygląda ta kolorystyka. To znaczy kolorystyka jest taka sama, ale po prostu <laughs> rozmieszczenie kolorów. To polajkujcie komentarz, który Wam się bardziej podoba. Czy losowe w losowych, czy losowe w wybranych. Ja Wam wszystkim życzę wszystkiego najlepszego, bo każdy z nas jest dzieckiem. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, różne rysunki, filmy, zdjęcia, relacje, coś w tym stylu. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o dziewiątej i w środę o piętnastej. Także do zobaczenia i pa!